Dniu dzisiejszym zarząd województwa przyjął uchwałę, w wyniku której ogłaszamy nabór na konkurs na kredyt obrotowy dla firm. Myślę, że to jest dobra wiadomość dla tych, którzy na nią czekają, a z tego co wiem, sporo przedsiębiorców oczekuje tej decyzji. Zmieniamy nieco zasady gry, a zatem po pierwsze nie będzie zasady kto pierwszy, ten lepszy. Zaostrzamy w związku z tym kryteria, wprowadzamy je w ogóle, wprowadzamy punktację. Adresujemy ten produkt dla firm, które nie wykazują, potrafią wykazać się tym, że ich kłopoty wynikają z pandemii. To jest po pierwsze. Po drugie, mają siedzibę na terenie województwa łódzkiego, a po trzecie wreszcie ten 30% spadek finansowania będą w stanie wykazać i im większy on będzie, tym ilość punktów za to będzie większa. To są te podstawowe, najważniejsze kwestie, które wynikają z konkursu. Warto jeszcze powiedzieć o tym, że to o tym mówimy dzisiaj, wyprzedzamy w pewien sposób wydarzenia, ponieważ dopiero od 8 października będą, od 6 października będą przyjmowane wnioski, czyli przedsiębiorcy mają czas na to, żeby się do tego szybko przygotować i będą przyjmowane do niedzieli, to jest do 12 października.
Od 6 12.
Jednym słowem, jest to taki czas, który pozwala na przygotowanie się do konkursu, na jego zgłoszenie. Myślę, że wychodzimy naprzeciw tym wszystkim postulatom, które właśnie do takiej formuły nas przekonywały.
Panie dyrektorze, proszę tam bliżej o szczegółach tej punktacji, o której powiedział pan marszałek, pan dyrektor Łukasz Sojka.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Tak jak Pan Marszałek wspomniał, nowa odsłona konkursu na kapitał obrotowy, konkurs numerowany 72. pozycją konkursów organizowanych przez Centrum Obsługi Przedsiębiorców. Tym samym ten konkurs wcześniejszy, który miał miejsce 3 września, zostaje anulowany z uwagi na nieprawidłowości, które pojawiły się w trakcie naboru. Ja tylko dla przypomnienia Państwu powiem, że w momencie, kiedy mieliśmy 16 tysięcy przedsiębiorców prawidłowo zarejestrowanych do generatora wniosku, został wygenerowany ruch na poziomie 58 tysięcy na sekundę, co dla nas było jednoznaczną informacją, że konkurs należy wstrzymać, a w konsekwencji anulować. Jeżeli chodzi o nową odsłonę konkursu na kapitał obrotowy, 72. konkurs, bardzo dużo elementów tych kryteriów dostępu zostaje utrzymane, czyli tak jak pan marszałek wspomniał, przede wszystkim spadek 30% przychodów Jeżeli chodzi o dane przedsiębiorstwo, to jest ten element, który jest bezwzględnie wymagany, żeby przedsiębiorca mógł ubiegać się o dofinansowanie. I tak jak pan marszałek wspomniał, każdy kolejny wzrost tego spadku będzie punktowany konkretną punktacją. Każda jednotysięczna procenta wzrostu spadku będzie punktowana jednym punktem i tak kolejne elementy punktów będą przyznawane. Punktowana będzie również czas, będzie punktowany czas funkcjonowania przedsiębiorcy na rynku, na terenie województwa łódzkiego. Przy założeniu, że jeden rok funkcjonowania to będzie 100 punktów. Szczegóły pokażą się niebawem na naszej stronie, a konkretnie w dniu dzisiejszym. Wszystkie informacje niezbędne do tego, żeby złożyć wniosek, tam również będą zamieszczone. Zapraszamy do naboru. Powiem tylko jeszcze, uzupełnię jeden element. Dzisiaj mamy ogłoszenie, publikację tak naprawdę konkursu, która to będzie trwała do 5 października. W tym czasie przedsiębiorcy muszą zarejestrować siebie na platformie internetowej, a od 6 października rozpoczynamy nabór, który będzie trwał przez kolejne dni do 12 października. Bardzo dziękuję.
Dziękujemy. I pytania w temacie konferencji. Bardzo proszę.
Panie marszałku, nieoficjalnie mówiło się o tym, że Urząd Marszałkowski złoży zawiadomienie do organów ścigania w sprawie poprzedniego konkursu. Czy takie zawiadomienie zostało złożone?
Tak, oczywiście został złożony. Panie dyrektorze, proszę powiedzieć.
Zawiadomienie zostało złożone do Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego 10 września. Taką informację przekazaliśmy z kompletem dokumentów, które posiadaliśmy jako Centrum Obsługi Przedsiębiorcy. W tym momencie toczy się postępowanie wyjaśniające.
Jakieś jeszcze pytania w temacie konferencji dotyczące?
To jeszcze pytanie dotyczące tego, ile czasu będzie na rozliczenie, na wydanie tych pieniędzy, bo przedsiębiorcy też na to uwagę zwracali, że no, konkurs się opóźnił, 12 października będzie jego rozstrzygnięcie, czy zamknięcie przyjmowania wniosków. To jeżeli do końca roku, no to będzie niewiele czasu rzeczywiście.
Tutaj zasada się nie zmienia. Jest dofinansowanie na poziomie 3 miesięcy i tym samym utrzymanie przedsiębiorstwa przez okres 3 miesięcy w związku z uzyskanym dofinansowaniem, czyli jakby możemy powiedzieć wprost, że finansowanie będzie obejmowało listopad, grudzień i styczeń 2021 roku.
Jeśli to wszystko, to bardzo serdecznie dziękujemy.
Dziękujemy serdecznie Państwu.
Dziękuję bardzo.
Do widzenia.